Tak? Dobry wieczór.
Dobry wieczór, słuchamy.
Dobry wieczór.
Dobry.
Karol z tej strony,
Co, Karol?
Cześć, Karol.
Lidzbarka dzwoni.
Lidzbark.
Ja jestem, tak, młody chłopak. Mógłbym tak na szybko, próbuję się już 150 raz dzwoniłem do
<laughs> Karol.
Udało się, widzisz.
pana.
No, udało się, dawaj.
No, chciałbym pozdrowić na szybko, jestem studentem, jestem psychologii z Trójmiasta, kolegów Mateusza i Juliusza z Trójmiasta.
Mhm. Mhm.
I ja chciałbym tutaj do pana Olszańskiego, bo my jesteśmy z kolegami heteronormatywni i byliśmy ostatnio na strajku kobiet.
<laughs>
I widzieliśmy pana Olszańskiego, jak paradował w tęczowej maseczce kolejny raz już.
Tak. Nie, ja nie parowałem w tęczowej maseczce, tylko z wielkim fioletowym kutasem w dupie, do którego był przyczepiony dzwonek, a na moim fiucie wisiała silikonowa twarz lemparcicy, która wydawała z siebie takie dźwięki: jebać mnie, jebać mnie.
Na wierzchu, na wierzchu. Jebać mnie,
Ty mnie
Nie, nie,
jebać mnie.
pomyliłeś z kim innym.
nie.
Nie, tak.
Tak, albo za dużo grzybków
Myślę, ale to był na pewno
Nie.
najadłeś się.
pan Olszański.
Za dużo grzybków się najadłeś, słuchaj, na pewno tak było.
Nie, słuchaj, coś ci powiem, psychologu. Jak dojdziemy do władzy, to będziemy was w karcerach
Słuchaj.
Nie, będziemy te psy holować, bo to są psychologii.
trzymać. Pierdol się ze swoją psychologią, jesteś wysrańcem, rozumiesz, błędem ludzkim jesteś, kurwa.
Pomyłką genetyczną.
Ale ty przystojny jesteś, Wojtek.
Ty sobą daj radę, kurwo pierdolona, ty psychologu jebana ściero, ty kurewska pizdo, ty.
No i czas ci się skończył, dobranoc. Wojtek, nie nakręcaj się.
Kurwa, ja cię znajdę, w Trójmieście mamy swoich ludzi.
Wojtek, nie zabieraj czasu naszym widzom. Dobry wieczór, witamy serdecznie.
Podoba ci się?
Bardzo mi się podoba.
No, mnie się też podoba, tak.
Halo, dobry wieczór.
Pana Olszańskiego, on jest heteroseksualny.
Wojtek!
Ty pizda jesteś, kurwa!